Pięć lat temu w Baku na Kongresie Światowego Komitetu UNESCO podjęto decyzję o wpisie na Światową Listę Dziedzictwa Krzemionkowskiego Regionu Prehistorycznego Górnictwa Krzemienia Pasiastego. dziesiątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku nastąpił sam wpis.
We congratulate
Dość powszechnie kojarzono ten fakt z samymi Krzemionkami koło Ostrowca Świętokrzyskiego, chociaż w istocie był to wpis seryjny, obejmujący cztery komponenty dobra światowego. Pradziejowe pola górnicze w Krzemionkach, Borowni i Koryciźnie oraz relikty osady neolitycznej na wzgórzu Gawroniec w Ćmielowie. Region ten nie posiada odpowiedników w kraju i na świecie, nie tylko ze względu na powierzchnię. We wniosku strony polskiej znalazł się tylko wybór pradziejowej sieci osadniczej i stanowisk wydobywczych obecnych w tej części Doliny Rzeki Kamiennej i obrzeżu Wyżyny Sandomierskiej. Samych śladów wydobywania krzemienia w tym regionie dotychczas zidentyfikowano kilkanaście. Na liście Światowego Dziedzictwa znalazły się tylko te najlepiej dotąd rozpoznane i najbardziej spektakularne. Największym prehistorycznym polem eksploatacyjnym w regionie wpisanym na listę UNESCO są same Krzemionki. O nich też wiemy stosunkowo najwięcej. Jest zaskakujące, że działalność wydobywcza była tu prowadzona przez ponad dwa tysiące lat, od czwartego do drugiego tysiąclecia przed naszą erą. Na w większości zalesionej obecnie powierzchni siedemdziesięciu hektarów tego unikalnego kompleksu odnotowano około czterech tysięcy śladów po jamach i szybach górniczych otoczonych pierścieniowatymi hałdami. Każdy z tych śladów jest reliktem osobno eksploatowanej działającej w pradziejach kopalni. Uskok tektoniczny spowodował, że wydobycie można było prowadzić na konkretnej powierzchni, która przybrała w planie nieco zaskakujący kształt przypominający laskę pasterską. Pozyskiwany tu wówczas krzemień pasiasty występuje w postaci trzywarstwowej ławicy zanurzonej w skale wapiennej. Wspomniany uskok był też przyczyną stopniowego zagłębiania się ławicy krzemienia, co nie stanowiło przeszkody dla prehistorycznych górników, którzy dostosowywali metody wydobycia do głębokości zalegania pasiastego surowca. Charakter złoża krzemienia spowodował, że możemy tu obserwować różne typy kopalń, od jamowych i niszowych poprzez korytarzowe do najgłębszych, filarowo-komorowych i komorowych. Niewątpliwie największy podziw mogą budzić kopalnie komorowe, których szyby osiągają głębokość dziewięciu metrów, a powierzchnia, na której prowadzono eksploatację, przekracza czasem pięćset metrów kwadratowych. Dzięki badaniom archeologicznym na powierzchni pola górniczego poznaliśmy też sposoby zabezpieczenia szybów i towarzyszących im pracowni obróbki krzemienia przed deszczem i słońcem.
Stosowanie najbardziej zaawansowanych technik wydobywczych, których skutkiem było powstanie kopalń komorowych, można przypuszczalnie wiązać głównie z ludnością eksploatującą pole krzemionkowskie w trzecim tysiącleciu przed naszą erą. W tym czasie miał też miejsce najbardziej dalekosiężny eksport gładzonych siekier wykonanych z krzemienia pasiastego. Przypuszczalnie osiągnął on wówczas promień nieomal siedmiuset kilometrów od Krzemionek. Unikalność pól górniczych w Krzemionkach, Borowni i Koryciźnie wynika też z faktu doskonale zachowanego krajobrazu nakopalnianego, w nieznacznym stopniu przekształconego przez późniejszą aktywność człowieka. Dlatego możemy tu badać ślady prowadzonej na powierzchni działalności przetwórczej, czy wręcz próbować odtwarzać ścieżki, po których poruszali się krzemionkowscy górnicy. Prawdziwą kapsułę czasu stanowią dotychczas odkryte i tylko fragmentarycznie przebadane kopalniane podziemia. O tym, że docieramy do fenomenu nienaruszonego przez tysiąclecia, świadczą narzędzia górnicze, widoczne na wapiennych ociosach ślady ich użycia oraz bardzo liczne kawałki węgla drzewnego, będące pozostałościami po łuczywach, stanowiących źródło oświetlenia używanego przez górników. Nie znajdziemy równoczasowych analogii dla odkrytych w kopalniach krzemionkowskich znaków wykonanych węglem z końcówek łuczyw, pozostawionych na wapiennych ścianach i filarach przez pracujących tu ludzi pięć tysięcy lat temu. Jeden z zachowanych do dziś rysunków stał się logotypem Muzeum Archeologicznego i Rezerwatu Krzemionki. Jeszcze przed wpisem krzemionkowskiego regionu prehistorycznego górnictwa krzemienia pasiastego na listę UNESCO podjęto starania, aby zapewnić w przyszłości właściwą ochronę, nie tylko dla samych komponentów dobra, ale również dla wyznaczonych wokół nich obszarów ochronnych zwanych strefami buforowymi. Zalecaną formą obecną w prawie polskim, ustawie o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami, był park kulturowy. Samorządy gmin Bodzechów, Ćmielów i Ożarów podpisały już w dwa tysiące dziewiętnastym roku porozumienie w sprawie jego utworzenia. Głównie dzięki szczególnemu zaangażowaniu mieszkańców dopiero w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku doszło do powołania Rudzkiego Parku Kulturowego tylko na terenie siedmiu sołectw w gminie Ćmielów. W międzyczasie organy ochrony zabytków podjęły decyzję o wszczęciu postępowania administracyjnego wpisującego do rejestru zabytków cały oczekiwany do objęcia ochroną obszar. Wszystkie te działania były niezbędne ze względu na fakt niezwykłej intensyfikacji wniosków inwestycyjnych na obszarach stref buforowych komponentów krzemionkowskiego regionu prehistorycznego górnictwa krzemienia pasiastego.
Wnioski dotyczyły inwestycji niedopuszczalnych nie tylko dla UNESCO w sąsiedztwie dobra światowego dziedzictwa, na przykład wydobycia kopalin czy budowy wielkoobszarowych farm fotowoltaicznych. Szczególnym zagrożeniem okazał się wniosek na eksploatację wapieni ze złoża Ruda Kościelna, która miałaby nastąpić zaledwie sto metrów od południowej granicy komponentu pierwszego, czyli Krzemionek. Innym zagrożeniem dla statusu dobra była nadmierna intensyfikacja zabudowy, tym razem przy granicy północnej Krzemionkowskiego Pola Górniczego. Po pięciu latach od wpisu można stwierdzić, że wskazane zagrożenia są nadal w fazie zażegnywania. Szczęśliwie jest to proces równoległy do wzrostu świadomości mieszkańców regionu o jego wyjątkowości. Świadczy o tym między innymi ustanowienie wspomnianego parku kulturowego, znakowanie szlaków turystycznych oraz udział w przedsięwzięciach organizowanych przez muzeum celem upowszechniania wiedzy o wielowarstwowym dziedzictwie tej części Doliny Rzeki Kamiennej. Zasoby te są połączeniem spuścizny mieszkających i pracujących tu ludzi nie tylko w epoce kamienia i wczesnej epoce brązu, z wyjątkowym bogactwem tutejszej przyrody, już obecnie częściowo chronionej rezerwatem Krzemionki Opatowskie oraz obszarem Natura dwa tysiące. Połączenie spowodowało, że krajobraz kulturowy tej części dorzecza Kamiennej należy uznać za unikalny, nie tylko z uwagi na wpis UNESCO. Odkryciu kopalń krzemionkowskich dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku przez Jana Samsonowicza towarzyszyła podobna refleksja. Badania prowadzone przez kilka pokoleń archeologów, konserwatorów zabytków i przyrodników udowodniły dobitnie, że status dobra UNESCO jest wyłącznie potwierdzeniem unikalności krzemionkowskiego regionu, będącej wartością całkowicie obiektywną. Co ciekawe, świadomość rangi tego dziedzictwa dla ludzkości posiadali nawet faszystowscy okupanci w czasie drugiej wojny światowej, interweniujący w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku w związku z działalnością zakładów ostrowieckich w Sudole. Wykup gruntów wsi Krzemionki, ustanowienie rezerwatu i wszystkie późniejsze działania zawdzięczamy też postawie społeczników. Był wśród nich Mieczysław Radwan, jeden z założycieli pierwszego Ostrowieckiego Muzeum. Jako profesor A G H i członek Polskiej Akademii Nauk już w latach sześćdziesiątych ubiegłego stulecia formułował wniosek o zainteresowanie Krzemionkami O N Z i UNESCO. Chociaż jeszcze przed odkryciem kopalń, ale i po nim nie udało się uniknąć strat w tym wyjątkowym zasobie, pozostał on nadal niezwykle dobrze zachowany. Wspomniane straty są nieznaczne w porównaniu do współczesnych nam zagrożeń dla całego krzemionkowskiego regionu.
Trudno bowiem przewidzieć wszystkie skutki wydania pozytywnej decyzji środowiskowej oraz koncesji na wydobycie piasku w bezpośrednim sąsiedztwie komponentu trzeciego dobra światowego, pola górniczego Korycizna. Jest ono obszarem nieomal dziewiczym, rozpoznanym dotychczas przez badania geofizyczne, które nie są w stanie określić precyzyjnej chronologii działalności wydobywczej, która miała tam miejsce w pradziejach. Być może nie uda się nam jej określić, jeśli faktycznie nastąpi intensyfikacja działalności sąsiedniej współczesnej kopalni. Nie ulega wątpliwości, że w związku z wydanymi pozwoleniami jest to największe obecnie zagrożenie dla statusu krzemionkowskiego regionu prehistorycznego górnictwa krzemienia pasiastego. Można zatem stwierdzić, że stoją przed nami dokładnie takie same wyzwania jak przed odkrywcami, badaczami i pierwszymi opiekunami krzemionkowskich kopalń przed ponad stu laty.